Witam Was, tutaj PKM. Ośmiornica w Assassin's Creed. Okej, ten sekret może nie jest taki straszny, to ciekawy, jednak i tak postanowiłem go umieścić na liście. Zobaczmy więc, co się stanie po przekręceniu tej wajchy. Ja przyspieszę ten filmik nieco tutaj. Małe spowolnienie. To jeszcze nie koniec. Zobaczmy, co się stanie, jak pociągniemy dźwignię za drugim razem. Ukryta wiadomość, jam session. Oto co się stanie, kiedy zagramy A6. Nic nadzwyczajnego. Podgłośnijmy nieco końcówkę. Jeszcze bardziej. Don't kill us, czyli nie zabijaj nas. Z przykrością muszę wam opowiedzieć resztę. Brzmi to jak Don't kill us, ale tak naprawdę to jest następny po japońsku. Powiedział to po prostu gitarzysta przy nagrywaniu dźwięków do gry. A koleś, który to edytował, po prostu dla jaj zostawił. Ech, a taki easter egg był dobry. Sekretny pokój. W Call of Duty Finest Hour znajdziemy pewien pokój, raczej salę, która jest dosyć dziwna. Sala jest pełna różnych rzeczy. Zabawkowy czołg jeżdżący wokół, obrazy, ale chyba najważniejsza rzecz to I tu się kończy jego wędrówka. Potem znika. Ostatni easter egg jest aż w dwóch grach. Zaprezentuję je więc razem. Stworzenia. Xboxa co prawda już nie posiadam, ale zachowałem Halo 3 z powodu sentymentu. Mogłem więc sprawdzić tego easter egga na własnej skórze. Muszę najpierw te żółwie pozabijać. I to przecież to powinno być tam chyba. Okej, już prawie tam jesteśmy. Z tego, co zobaczyłem na YouTube. Dobrze, to tutaj w takim razie. Muszę się tylko ich pozbyć szybko, żeby móc w spokoju zrobić. Dobra. Okej. Jesteście gotowi? No to są. I tylko tak siedzą w bezruchu. Wszystkie o takiej samej twarzy. A teraz kolejna ciekawa rzecz. Tak, one krwawią. Ale na tym się nie kończy. To stworzenie, nazywane małpą lub jaskiniowcem, pojawi się ponownie w Halo 3. Tym razem o wiele trudniej się tam dostać. Możemy to zrobić tylko przy pomocy drugiego gracza. Ponownie po prostu tam siedzi. Nic nie robi. Dochodzimy teraz do Halo ODST i robi się jeszcze dziwniej. W ostatniej scence Halo ODST możemy operować kamerą za pomocą gałek. Zobaczmy więc.
Digging a mighty big hole. You're gonna tell me exactly what they're looking for. And then you're gonna nail me down.
I tak się kończy gra. Poznaliście prawdziwe zakończenie. <laughs> Być może nawet prawdziwego wroga. Czego chcą małpy? Może to one za wszystkim stoją. Nie zdziwcie się, kiedy na końcu Halo 6 okaże się to wszystko ich sprawka. Twarze małp były oczywiście wzorowane na jednym z członków Bungie i oto właśnie on. Jak bardzo jest podobny? Sami zdecydujcie. W każdym razie dzięki za oglądanie. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zobaczcie też część pierwszą. Jeżeli wam się podobało, to subskrybujcie. Pracuję już nad kolejnym takim filmikiem. Na razie.